Czas, który znamy na Ziemi, jest jedynie złudzeniem materialnego wymiaru. W rzeczywistości duchowej nie istnieją sekundy, minuty czy lata. To, co w naszym ziemskim doświadczeniu wydaje się stuleciem, w świecie duchowym może być zaledwie chwilą kontemplacji. Podobnie, co może wydawać się krótką chwilą w zaświatach, może reprezentować całe epoki w ziemskim wymiarze. Dusza, ta nieśmiertelna esencja naszego istnienia, funkcjonuje poza linearnymi ograniczeniami czasu. Kiedy opuszcza fizyczne ciało, wkracza w wymiar, gdzie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją w wiecznym teraz. W tym stanie bezczasowości niektóre dusze szybko asymilują lekcje ze swojego poprzedniego wcielenia, przetwarzając doświadczenia i emocje w duchową mądrość. Inne potrzebują tego, co w naszym rozumieniu byłoby wiekami kontemplacji, aby w pełni zintegrować złożone doświadczenia życiowe. Edgar, słynny amerykański jasnowidz, podczas swoich odczytów w stanie transu wyjaśnił, że dusza potrzebuje czasu na regenerację i refleksję po każdym życiu. To jak odpoczynek po intensywnym wysiłku. Niektórym wystarczy krótka drzemka, inni potrzebują głębokiego, długiego snu. Istnieje też zjawisko, które można nazwać duchową gotowością. Każda dusza musi osiągnąć pewien stan równowagi i jasności, zanim będzie mogła ponownie wkroczyć w materialny wymiar. Ta gotowość nie jest mierzona ziemskim czasem, lecz stopniem wewnętrznego zrozumienia i akceptacji. Dusze młode, które dopiero rozpoczynają swoją podróż przez cykle wcieleń, często reinkarnują szybciej. Ich doświadczenia są prostsze, a lekcje bardziej podstawowe, więc proces integracji zajmuje mniej czasu. Z kolei dusze, które przeżyły setki wcieleń, niosą ze sobą ogromne bogactwo doświadczeń, których przetworzenie wymaga dłuższego okresu duchowej refleksji. Musimy również zrozumieć, że w wymiarze duchowym nie ma pośpiechu. Nie istnieje presja czasu, która jest tak powszechna w naszym ziemskim życiu. Każda dusza rozwija się w swoim własnym tempie, zgodnie z kosmicznym rytmem, który jest nieskończenie mądrzejszy niż nasze ludzkie pojęcie efektywności. W tym bezczasowym wymiarze dusze spotykają się z innymi duszami z ich duchowej rodziny, tymi, z którymi dzielą głębokie karmiczne połączenia przez wiele wcieleń. Te spotkania służą wzajemnemu uzdrowieniu, wybaczeniu i planowaniu przyszłych wcieleń, gdzie będą mogły razem pracować nad nierozwiązanymi lekcjami. Fascynującym aspektem jest to, że podczas gdy jedna dusza może spędzić to, co my postrzegalibyśmy jako stulecia w wymiarze duchowym, inna może reinkarnować niemal natychmiast po śmierci fizycznej. Te różnice nie są przypadkowe, lecz głęboko celowe, odzwierciedlające unikalną ścieżkę każdej duszy i jej indywidualne potrzeby ewolucyjne. Proces reinkarnacji jest nierozerwalnie związany z poziomem świadomości duszy oraz jej zdolnością do oderwania się od ziemskich przywiązań.
To właśnie te czynniki często determinują czas, jaki dusza spędza pomiędzy wcieleniami, tworząc fascynującą mozaikę duchowych ścieżek. Dusze, które opuszczają fizyczne ciało z silnymi emocjonalnymi przywiązaniami, czy to do osób, miejsc, czy nawet materialnych przedmiotów, często doświadczają silnego pragnienia szybkiego powrotu. Te niezaspokojone pragnienia działają jak duchowe magnesy, przyciągając je z powrotem do ziemskiej płaszczyzny. W niektórych przypadkach takie dusze mogą reinkarnować w ciągu zaledwie kilku lat po śmierci fizycznej, szczególnie gdy pozostawiły za sobą niedokończone relacje lub niespełnione obietnice. Karmiczne zobowiązania stanowią kolejny potężny czynnik przyspieszający proces reinkarnacji. Gdy dusza niesie ciężar nierozwiązanych długów karmicznych, często odczuwa wewnętrzny imperatyw, by jak najszybciej powrócić i naprawić wyrządzone krzywdy. Ta duchowa odpowiedzialność staje się priorytetem, który może skrócić okres odpoczynku między wcieleniami do absolutnego minimum niezbędnego dla regeneracji energii duchowej. Z drugiej strony, dusze, które osiągnęły wyższy poziom świadomości, charakteryzują się znacznie większym stopniem oderwania od ziemskich spraw. Przeszły one przez niezliczone cykle wcieleń, zdobywając głęboką mądrość i zrozumienie iluzorycznej natury materialnych przywiązań. Takie dusze często wybierają dłuższy pobyt w wymiarach duchowych, gdzie mogą zagłębić się w kontemplację kosmicznych prawd i dalej rozwijać swoją świadomość bez ograniczeń fizycznego ciała. Fascynujące jest również to, jak różne płaszczyzny duchowe stają się dostępne dla dusz w zależności od ich poziomu rozwoju. Dusze o niższym poziomie świadomości pozostają w wymiarach bliższych ziemskiemu planowi, gdzie energia wciąż przypomina gęstość materialnego świata. Natomiast dusze bardziej rozwinięte mogą wznosić się do wyższych, subtelniejszych płaszczyzn, gdzie wibracje są czystsze, a możliwości duchowego wzrostu nieporównywalnie większe. W tych wyższych wymiarach dusze mogą spędzać to, co na Ziemi postrzegalibyśmy jako stulecia lub nawet tysiąclecia, zanurzone w boskiej mądrości i kosmicznej harmonii. Gdy w końcu decydują się na powrót do fizycznego wcielenia, czynią to z precyzyjnie określonym celem, nie z powodu karmicznego przymusu, lecz z wyboru służenia ludzkości jako duchowi nauczyciele i przewodnicy. Istnieje również fascynująca koncepcja duchowych kontraktów lub przedurodzeniowych umów, gdzie dusze przed wcieleniem zawierają porozumienia z innymi duszami. Te duchowe zobowiązania mogą określać, kiedy i gdzie dusze ponownie się spotkają w fizycznym wymiarze.
Jeśli dusza ma wiele takich kontraktów z duszami, które są obecnie wcielone, może to przyspieszyć jej powrót na Ziemię, aby dotrzymać tych duchowych obietnic. Warto również zauważyć, że niektóre dusze doświadczają tego, co można nazwać duchowym szokiem po trudnych lub traumatycznych życiach. W takich przypadkach potrzebują one dłuższego okresu uzdrawiania i integracji w wymiarach duchowych, zanim będą gotowe ponownie zmierzyć się z wyzwaniami fizycznego wcielenia. Ten czas regeneracji jest święty i nienaruszalny. Kosmos w swojej nieskończonej mądrości zapewnia każdej duszy dokładnie tyle czasu, ile potrzebuje, aby odzyskać równowagę. Obserwując te wzorce, możemy dostrzec, że czas między wcieleniami nie jest przypadkowy, lecz stanowi precyzyjnie dostrojony element większego planu duchowej ewolucji. Każda dusza podąża ścieżką, która jest idealnie dopasowana do jej unikalnych potrzeb rozwojowych, a czas spędzony w wymiarach duchowych jest tak samo wartościowy i transformujący, jak doświadczenia zebrane podczas fizycznych wcieleń. Proces wyboru następnego fizycznego ciała przez duszę jest jednym z najbardziej fascynujących aspektów cyklu reinkarnacji. Wbrew powszechnemu mniemaniu, dusze nie są bezwolnymi bytami rzucanymi losowo w kolejne wcielenia. Przeciwnie, uczestniczą aktywnie w planowaniu swojej następnej egzystencji, a ten skomplikowany proces może znacząco wpływać na czas, jaki spędzają pomiędzy wcieleniami. Kiedy dusza przygotowuje się do reinkarnacji, wchodzi w fazę intensywnego planowania i oceny. W tym okresie, często w towarzystwie wyższych bytów duchowych i przewodników, dokonuje przeglądu swojej duchowej ścieżki, analizuje poprzednie wcielenia, identyfikuje wzorce, które wymagają przepracowania oraz określa lekcje, których jeszcze potrzebuje doświadczyć dla swojego ewolucyjnego rozwoju. Ten proces przypomina duchową radę planowania, gdzie dusza wraz ze swoimi duchowymi doradcami rozważa różnorodne opcje i możliwości. Wybór odpowiedniego czasu i miejsca urodzenia nie jest przypadkowy. Jest precyzyjnie dostrojony, aby zapewnić optymalne warunki dla realizacji duchowego planu duszy. Jak stwierdził Edgar podczas swoich odczytów, ten proces wyboru jest jednym z najbardziej świętych praw duszy, prawem wolnej woli, które pozostaje nienaruszone nawet w wymiarach pozamaterialnych. Warto zauważyć, że poszukiwanie idealnych warunków dla następnego wcielenia może wymagać znacznego czasu w wymiarach duchowych. Dusza może czekać na konkretne układy astrologiczne, określone linie rodzinne czy specyficzne okoliczności geopolityczne, które zapewnią najlepsze środowisko dla zaplanowanych lekcji.
Te czynniki mogą znacząco wydłużyć okres między wcieleniami, szczególnie jeśli dusza poszukuje bardzo specyficznych warunków. Fascynującym aspektem tego procesu jest wybór rodziców. Dusze często wybierają wcielenie w rodzinach, z którymi mają karmiczne powiązania z poprzednich żyć. Mogą to być dusze, z którymi mają nierozwiązane konflikty wymagające uzdrowienia, lub dusze, z którymi dzielą głębokie więzi miłości i wsparcia. Wybór odpowiednich rodziców może wymagać cierpliwości. Dusza może czekać, aż konkretne dusze, z którymi ma duchowe kontrakty, również się wcielą i będą gotowe przyjąć rolę rodziców. Równie ważny jest wybór ciała fizycznego, które będzie służyć jako naczynie dla duszy. Wbrew popularnemu przekonaniu, dusze często celowo wybierają ciała z określonymi ograniczeniami czy wyzwaniami. To, co z ziemskiej perspektywy może wydawać się niepełnosprawnością czy trudnością, z duchowego punktu widzenia może być precyzyjnie dobranym narzędziem do nauki konkretnych lekcji, takich jak pokora, cierpliwość czy współczucie. Niektóre dusze decydują się na wcielenie w określonych rejonach geograficznych ze względu na specyficzne wibracje energetyczne tych miejsc. Istnieją lokalizacje na Ziemi, które rezonują z określonymi częstotliwościami duchowymi i mogą wspierać konkretne ścieżki rozwoju. Dusza może czekać na możliwość wcielenia się w takim miejscu, jeśli jest to istotne dla jej duchowej misji. Równie fascynującym aspektem jest synchronizacja z szerszymi cyklami ewolucyjnymi. Istnieją okresy w historii Ziemi, kiedy określone lekcje duchowe są łatwiejsze do przyswojenia ze względu na zbiorową świadomość ludzkości w danym czasie. Dusze mogą celowo wybierać wcielenie podczas konkretnych epok transformacyjnych, aby uczestniczyć w zbiorowym skoku świadomości lub przyczynić się do niego. Ważnym czynnikiem jest również gotowość duszy do podjęcia zaplanowanych wyzwań. Niektóre dusze, po dokładnej analizie i planowaniu, mogą odkryć, że potrzebują dodatkowego czasu na przygotowanie się do trudnych doświadczeń, które sobie zaplanowały. Ten dodatkowy okres przygotowania w wymiarach duchowych może znacząco wydłużyć czas między wcieleniami. Z drugiej strony, dusze, które osiągnęły wyższe poziomy świadomości, mogą podejmować bardziej złożone i wymagające misje, które wymagają dokładniejszego planowania i przygotowania. Mogą spędzać dłuższy czas w wymiarach duchowych, studiując i przygotowując się do wcielenia, które będzie miało znaczący wpływ na zbiorową świadomość ludzkości. Ostatecznie ten skomplikowany proces wyboru i planowania następnego wcielenia jest dowodem na głęboką mądrość kosmosu, który zapewnia każdej duszy dokładnie takie doświadczenia, jakich potrzebuje w danym momencie swojej ewolucji. Czas spędzony między wcieleniami nie jest więc czasem straconym, lecz niezbędnym etapem refleksji, planowania i przygotowania do następnej fascynującej podróży w fizycznym wymiarze.
Jednym z najbardziej intrygujących aspektów cyklu reinkarnacji jest zjawisko nieodrobionych lekcji duchowych. Kiedy dusza opiera się pewnym doświadczeniom lub nie przyswaja w pełni lekcji, które oferowało jej wcielenie, może to prowadzić do wydłużonych okresów w wymiarach duchowych, podczas których dusza przygotowuje się do ponownego zmierzenia się z tymi wyzwaniami. Opór wobec trudnych lekcji jest naturalną reakcją duszy. Podobnie jak w życiu fizycznym, często unikamy konfrontacji z bolesnymi prawdami. Jednak w mądrości kosmicznego planu te właśnie lekcje, których unikamy, często okazują się kluczowe dla naszego duchowego rozwoju. Dusza, która wielokrotnie unika określonych doświadczeń, może ostatecznie stanąć przed koniecznością dłuższego pobytu w wymiarach duchowych, gdzie będzie mogła głębiej zrozumieć wartość tych lekcji i przygotować się do ich pełnej akceptacji. Te okresy oczekiwania mogą trwać to, co na Ziemi postrzegalibyśmy jako stulecia. Nie jest to jednak czas stracony. Przeciwnie, jest to okres intensywnej pracy duchowej, podczas której dusza z pomocą swoich przewodników przepracowuje opór i lęk, który powstrzymywał ją przed pełnym zaangażowaniem się w określone doświadczenia. Duchowi przewodnicy odgrywają kluczową rolę w tym procesie. Te wyższe byty, które przekroczyły już cykl reinkarnacji lub znajdują się na znacznie bardziej zaawansowanych etapach, służą jako mentorzy i nauczyciele dla dusz przygotowujących się do następnych wcieleń. Ich mądrość i perspektywa przekraczają ograniczenia, z którymi zmaga się rozwijająca się dusza, dzięki czemu mogą oferować bezcenne wsparcie i przewodnictwo. Przewodnicy ci pomagają duszy w obiektywnym przeglądzie jej poprzednich wcieleń, wskazując na wzorce, które wymagają przepracowania oraz na nieprzyswojone lekcje, które blokują dalszy rozwój. Z nieskończoną cierpliwością i bezwarunkową miłością towarzyszą duszy w procesie uznania i zaakceptowania tych wyzwań, nigdy nie narzucając swojej woli, lecz delikatnie kierując duszę ku głębszemu zrozumieniu. Fascynującym aspektem tej relacji jest to, że przewodnicy często byli kiedyś częścią tej samej grupy duszowej co dusza, której teraz pomagają. To duchowe pokrewieństwo tworzy głęboką więź zaufania i zrozumienia, która jest niezbędna w procesie przygotowania do trudnych lekcji życiowych. Przewodnicy duchowi pomagają również w określeniu optymalnego czasu dla następnego wcielenia. Ich szersze spojrzenie na kosmiczny plan pozwala im dostrzec najkorzystniejsze okna możliwości, kiedy określone lekcje będą łatwiejsze do przyswojenia ze względu na zbiorową energię na Ziemi lub specyficzne okoliczności karmiczne. Z kolei dusze stare, które przeszły już przez setki, a nawet tysiące wcieleń, często wchodzą w szczególny stan duchowego odpoczynku i kontemplacji.
Te zaawansowane dusze, które zebrały ogromne bogactwo doświadczeń i mądrości, osiągają punkt, w którym ich dalszy rozwój wymaga głębokiego wewnętrznego przetworzenia wszystkich zgromadzonych lekcji. Ten stan, który można nazwać kosmicznym odpoczynkiem, nie jest zwykłym snem czy bezczynnością. Jest to intensywny okres integracji i syntezy, podczas którego dusza harmonizuje wszystkie aspekty swojego doświadczenia w spójną całość duchowej mądrości. W tym stanie dusze stare mogą pozostawać przez to, co na ziemi postrzegalibyśmy jako tysiąclecia, zanurzając się w głębokich tajemnicach wszechświata i przygotowując się do wcieleń o szczególnym znaczeniu dla zbiorowej ewolucji ludzkości. Gdy te stare dusze ostatecznie decydują się na powrót do fizycznego wymiaru, czynią to z jasno określonym celem służenia jako duchowi nauczyciele, uzdrowiciele lub reformatorzy. Ich wcielenia są często naznaczone niezwykłą mądrością obecną już od wczesnego dzieciństwa oraz głębokim poczuciem misji i celu. Można je rozpoznać po szczególnej jakości ich obecności. Emanują spokojem, współczuciem i zrozumieniem, które wyraźnie wykraczają poza ich chronologiczny wiek. Ostatecznie zarówno długie, jak i krótkie okresy między wcieleniami służą temu samemu celowi – wspieraniu nieustannej ewolucji duszy w jej podróży ku pełnemu urzeczywistnieniu swojej boskiej natury. Nie ma tutaj lepszych czy gorszych ścieżek. Każda dusza podąża dokładnie taką drogą, jakiej potrzebuje w danym momencie swojego rozwoju. Jak powiedział Edgar podczas jednego ze swoich głębokich odczytów, nie liczy się, jak długo trwa podróż, lecz to, czego się podczas niej nauczyliśmy. Te mądre słowa przypominają nam, że w perspektywie wieczności czas między wcieleniami jest jedynie kolejnym aspektem nieskończonego tańca duszy przez wymiary istnienia. W tym kosmicznym planie wszystko ma swój cel i miejsce. Dusze, które reinkarnują szybko i te, które powracają po wiekach, wszystkie podążają swoją unikalną ścieżką doskonalenia. Ścieżką, która ostatecznie prowadzi do tego samego celu – pełnego urzeczywistnienia naszej prawdziwej natury jako nieskończonych, wiecznych iskier boskiej świadomości, które tymczasowo przybrały ludzką formę, aby doświadczyć cudu życia w materialnym wymiarze i wzbogacić wszechświat o swoje unikalne doświadczenia i perspektywy. Jeśli te duchowe rozważania rezonują z Twoją duszą i skłaniają do głębszych przemyśleń, zapraszam Cię do pozostania częścią naszej świadomej społeczności. Zapisz się do kanału, aby regularnie otrzymywać więcej duchowych nauk i odkryć własną ścieżkę ewolucji duszy. Podziel się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Czy czujesz, że Twoja dusza jest młoda czy stara? Jakie lekcje próbujesz przyswoić w tym wcieleniu? Twoje refleksje nie tylko wzbogacą naszą zbiorową mądrość, ale również mogą inspirować innych poszukujących na ich własnej duchowej podróży. Pamiętaj, że świadomość rośnie poprzez dzielenie się i wzajemne inspirowanie. Bądź częścią tej transformacji już teraz.